Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Już za chwileczkę zobaczycie wywiad z Mateuszem Sederem, który jest współwłaścicielem Puma Sports Center. To tam miała odbyć się pierwotnie gala RoyalDivision. Mateusz zdecydował się na wywiad z nami po kolejnych oszczerstwach Tomka Olejnika w jego stronę. Serdecznie zapraszamy na materiał. To może opowiesz genezę, jak to wyglądało, jak wyglądał początek rozmów z RoyalDivision i ten dalszy przebieg.
E, wiesz co, tak, e, wiesz co, no, sytuacja wyglądała dosyć prosto, bo mm, e, mogę rzucać nazwiskami? Chyba tak, nie? E, tym bardziej, że to jest w J D G, więc jakby myślę, że nie będzie problemu. E, jakieś trzy cztery dni przed, pi razy oko, bo to akurat mogę, mogę pomylić, kilka dni w każdym razie przed galą e, zgłosił się do nas e, pan Anaszewski z prośbą o możliwość zorganizowania u nas w klubie wydarzenia pod postacią turnieju bokserskiego. Miało odbyć się kilka sparingów i to jest zarówno informacja, która była przekazana mi, jak i informacja, która była przekazana naszemu pracownikowi. Zresztą tak jak Ci przed wywiadem wspominałem, Szczebak trenuje, też się na Instagramie o tym wypowiadał i, i, i te informacje przekazywał. Więc jakby my wyraziliśmy zgodę, bo, bo też mieliśmy już doświadczenie z tego typu rzeczami, gdzieś ten ring podnajmowaliśmy przy okazji różnych rzeczy. No i mieliśmy tylko z nimi podpisać umowę, tak, bo zależało im na tym, żeby ta umowa była podpisana. Więc ja dokładnie dwudziestego ósmego kwietnia tą umowę napisałem. Chwilę po dwunastej w nocy wysłałem im tą umowę. Za jakieś półtorej godziny przyszła odpowiedź od pana Anaszewskiego, gdzie stwierdził, że wszystkie zapisy umowy są akceptowalne. To była też bardzo prosta umowa użyczenia wydzielonej części lokalu. I w tej umowie było jasno napisane, że celem przeznaczenia tej wydzielonej części lokalu jest organizacja wydarzenia sportowego pod postacią turnieju bokserskiego.
Gdzieś tam widniała ta nazwa RoyalDivision?
Nie, nie, nazwy RoyalDivision w ogóle nie było. To się pojawiło tak naprawdę dopiero w dniu, kiedy oni się już rozkładali. No i tak, kolejnego dnia po tym, jak ja wysłałem tą umowę, przyjechali podpisać tą, tą umowę. I tam jeszcze pokazywałem jakieś podłączenie pod siłę, coś, bo potrzebowali po prostu podłączyć sprzęt do, do transmisji, jakieś oświetlenie i tak dalej. Wiesz, my też nie interesowaliśmy się specjalnie, co, co to będzie, no bo jeżeli ja dostaję informację, że jest to mały turniej bokserski pod postacią sparingów, no to dla mnie jest to jasna informacja, że to nie jest jakieś duże, duże wydarzenie. Chcą sobie zorganizować transmisję online, ok, w porządku. I też, wiesz co, w zeszłym roku organizowaliśmy, znaczy organizowaliśmy, pozwoliliśmy zorganizować właśnie mały turniej bokserski pod postacią sparingów.
Finalnie okazało się, że to była Młodzież Wszechpolska, oni sobie u nas to zorganizowali. Wiesz co, mówię o tym ze względu na to, że żeby po prostu nikt nie zarzucił nam, że myśmy chcieli kogoś celowo wyrzucić stamtąd, bo wtedy też dowiedzieliśmy się, jaka organizacja, jakby, wiesz, możemy się z tym, z nimi zgadzać, nie zgadzać, to nie o to chodzi, nie? To jest tylko kwestia tego, że nikogo nie wyrzuciliśmy celowo, żeby komuś pokrzyżować plany. Jeżeli ja dostaję informację, że ma być mały turniej bokserski pod postacią sparingów, jest to zawarte w umowie, więc to nie jest kwestia w tym momencie słowa przeciwko słowu, tylko to jest coś, co mamy jasno zapisane w umowie. Jest jakieś konkretne ustalenie. Jeżeli kolejnego dnia, w momencie, kiedy oni mają to organizować, okazuje się, że to jest gala bardzo kontrowersyjna, więc umówmy się, ja bym z nimi nie podpisał tej umowy, gdybym miał pełną informację. Nie turniej bokserski, a mieszane sztuki walki. Nie wiem, jak wygląda kwestia zabezpieczenia medycznego, w sensie nie wiedziałem na tamten moment, ale to byłyby też rzeczy, które ja bym musiał zweryfikować i do których w samej umowie bym ich zobligował, nie? No bo też nie chciałbym, żeby później ktoś mnie posądził o to, że ja niewystarczająco sprawdziłem temat, że pozwoliłem na to, żeby to się u mnie odbyło. Wiesz, jak, wiesz, jacy są ludzie.
Że nie zadbałbyś o to.
Że, że tak, że to byłaby ta część odpowiedzialności po prostu przerzucona na, na klub, nie? Że, że myśmy tego po prostu nie sprawdzili, nie dopilnowali i tak dalej, że częściowo po prostu za to odpowiadamy. Więc no, oni się kolejnego dnia już jakby rozkładali, ja dostaję rano informację, e, słuchaj, wiesz co, bo to jest RoyalDivision.
I dopiero wtedy ta nazwa się pierwszy raz przewinęła.
Tak, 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 tak. Ona się dopiero wtedy pierwszy raz przewinęła, ale to przewinęła się z kompletnego przypadku, bo tam rzeczywiście pojawili się zawodnicy pod, pod klubem, ktoś tam ich rozpoznał, ktoś usłyszał um, RoyalDivision w e, rozmowie, no i się potwierdziło. Więc ja, nie wiem, w ciągu pół godziny, było gdzieś w okolicach chyba jedenastej trzydzieści, jak dobrze pamiętam, przyjechałem do klubu, no i po prostu ich wyrzuciłem.
Oni się już rozstawiali.
Tak, oni się już, oni się już rozstawiali, kazałem im zwijać sprzęt. No i spisałem oświadczenie z właścicielem firmy, która miała tą transmisję realizować. Ze względu na to, że on bał się, że będzie miał jakieś problemy z tego tytułu, że to się tutaj nie odbyło, tak, gdyby gala w ogóle się nie odbyła, więc zależało mu na tym, żeby po prostu resztę pieniędzy, które miał zapisane w umowie, odzyskać. I to był pierwszy moment, kiedy oficjalnie pojawiło się RoyalDivision, ponieważ ze mną oni podpisali umowę na prywatne dane pana Anaszewskiego. Natomiast już w umowie z realizatorem były jego dane z C I D G.
Hmm, czyli z tobą chcieli podpisać na osobę prywatną, że osoba prywatna sobie wynajmuje?
Znaczy wiesz, to była, to była prosta kombinacja, tak, jeżeli, bo to, kurczę, no, nie chciałem tego, nie chciałem tego ruszać i tak myślę, jak to obejść. TomekOlejnik wiedział, że mamy ring, bardzo, bardzo w skrócie, bo pod jedną z walk, czy w ramach jakiegoś promo, nie pamiętam, jakaś była taka sytuacja, że robili u nas po prostu jakieś nagrywki, więc wiedzieli, że ten ring mamy.
Mhm.
Myślę, że doskonale wiedzieli, ale to już bardziej nauczeni doświadczeniem, że u nas tego nie zorganizują, jeśli powiedzą, że to jest RoyalDivision.
Jeśli powiedzą, że to jest Royal Division. Czyli po prostu chcieli to zataić.
No wiesz, to, to nie trzeba się jakoś specjalnie domyślać, tak? No myślę, że to jest po prostu oczywista oczywistość, nie? Że, że tak było, bo y, kilka miejscówek im odmówiło. Y, I odmówiło im w momencie, kiedy dowiedziało się, co, co to jest za gala, a, a też jakby była to na tyle kontrowersyjna gala, ta informacja, co to jest, poszła w całą Polskę. No, po, po tej walce, która tam się miała odbyć, tak, no to, to umówmy się. Więc oni to po prostu zataili, no i zataili to z premedytacją. Nawet, wiesz, gdyby miał to być turniej bokserski, no to finalnie, nawet gdyby to nie było RoyalDivision, to też miałbym prawo wypowiedzieć tą umowę, bo to nie był turniej bokserski. No jeżeli...
Też powiedzieli, i chyba też powiedzieli, że chcą to transmitować dla jakiegoś wąskiego grona osób.
Tak, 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 to, ale to wiesz, to była wprost informacja i to już przekazana mi, a nie pracownikowi, że to ma być transmisja dla, dla wąskiego grona osób, tak?
A co się okazało?
No później okazało się, że, że jest normalnie pay-per-view, tak? I żeby nie było, bo za chwilę ktoś powie, że no tak, no dowiedział się, że pay-per-view i, i chciałby mieć pewnie z tego jakieś dodatkowe e, pieniądze. E, Kwota, która miała być za wynajem ringu, była ustalona na dwa tysiące sto złotych. I mówię o tym tylko dlatego, że jakby wiesz, nie mam w całej tej sprawie nic do ukrycia. Ja się czuję absolutnie bezpieczny. E, Myśmy wszystko zrobili tak, jak powinniśmy zrobić. No i wyszła cała ta sytuacja tak, jak wyszła. Trzeba było ich po prostu wyrzucić. I dla mnie jakby ta sprawa się na tym, na tym zakończyła. To chyba tyle tak na dobrą.
To jak to wyglądało? Przyszedłeś i kazałeś im się wynosić, czy...
Tak, no przyszedłem, kazałem mi się wynosić, zwijać, zwijać sprzęt. Już tak jak wspominałem, tylko to oświadczenie spisałem.
Oni oczywiście dalej udawali, że nie wiadomo, o co chodzi. Zresztą robią to do tej pory, więc nie jest to dla mnie jakieś specjalne zaskoczenie. No oszukali, no po prostu oszukali. No, podali nieprawdziwy cel, jeżeli chodzi o przeznaczenie tego, tej części lokalu uwzględnionej w umowie. I, i tyle. No, zrobili to z pełną premedytacją, mając świadomość, że, że tej umowy bym z nimi po prostu nie podpisał. I wydaje mi się, że tak naprawdę to, to wszystko się kręciło wokół tego, nie?
Okej, jak zareagowałeś na ten, na te początkowe oskarżenia w twoją stronę, czy w stronę klubu, że rzucacie im kłody pod nogi, ty plus Malczyńscy, że nie chcecie, żeby doszło do tej gali? Jak do tego się odniesiesz?
Wiesz co, Marcin nie miał z tym kompletnie nic wspólnego. I to tyle, co mogę powiedzieć, ponieważ tak jak on gdzieś tam nawet wrzucał na jakiejś głosówce to informację o tym, że oni się chcieli u nas rozłożyć i że, że ma to być u nas, to dostał ode mnie, akurat jak do klubu jechałem. A jeżeli chodzi o jakieś oskarżenia, no, no mogą rzucać, mogą rzucać kolejne. No, ja się tym nie przejmuję, wiesz, ja się, ja się z tego śmieję. Tym bardziej, że no tak jak też mówiłem ci wcześniej, mi nie zależało, żeby się nagle gdzieś pokazać przed kamerą, żeby robić z tego nie wiadomo co. Bo raz, że ja tego nie potrzebuję, a dwa, że nie miałem większego powodu, tak? Udało się uniknąć strat wizerunkowych, jeżeli chodzi o klub.
Udało się?
Tak, tak, udało się. Oczywiście zaraz po wydarzeniu się pojawiły jakieś tam negatywne opinie, że bardziej nie tyle negatywne opinie, co na przykład jedna gwiazdka albo nie polecam. Nie było tego na szczęście dużo, dużo bardziej obrywało studio Bema i tu też wydaje mi się, że jest istotne, żeby podkreślić, że naprawdę właściciel studia Bema nie miał z tym nic wspólnego. Ja z nim rozmawiałem na pół godziny przed rozpoczęciem transmisji i to, co on powiedział u was w wywiadzie, no to ma pokrycie w rzeczywistości, bo, bo on te same informacje przekazał mi. Oni u nich mieli nagrywać tylko konferencję i jakby, wiesz, miała być im wypożyczona, wypożyczone studio. Natomiast ja sam nie wiedziałem, że oni później to zorganizowali gdzieś tam powiedzmy parę metrów dalej, ale już jakby nie w studio Bema, bo właściciel też mówił, że tam ani nie ma internetu, który byłby przystosowany do tego. Zresztą u nas oni podpinali się pod światłowód.
Nigdzie nie było takich warunków.
Oni, oni nie mieli, oni nie mieli nawet swojego internetu, tak, żeby...
Nie mieli swojego komputera nawet.
Yy, tak też słyszałem.
Tak powiem, no, ja to widziałem.
Tak też, tak też słyszałem, ale mówię, ja po prostu też nie chciałbym um, jakichś tam śmiechów w tym momencie robić z, z samej organizacji, bo, bo to nie o to chodzi, nie?
Nie o to chodzi.
No, clue tego wszystkiego jest to, że zostaliśmy perfidnie i z premedytacją wprowadzeni w błąd, jeżeli chodzi o, o, o organizację tego wydarzenia. Um, Nie dopuścilibyśmy do podpisania takiej umowy, gdybyśmy mieli pełną wiedzę. Oni o tym doskonale wiedzą, wiesz, mogą się bronić, jasne, że tak.
Dlatego chcieli to obejść w cudzysłowie.
Tak, no chcieli to obejść, tylko wiesz, to jest tak, że czasami są takie sytuacje, że jest słowo przeciwko słowu, tak? Tu sytuacja jest ewidentna. Ja mam umowę podpisaną przed, przez Anaszewskiego, są tam wpisane konkretne rzeczy, on się pod tym podpisał, no chyba że podpisał się na pustej kartce, ja sobie wydrukowałem później, bo tak też mogło być. E, tak, Magic. E, ale już tak całkiem poważnie, no, no ja mam swoje argumenty e, i, i czasami jest tak, że coś jest albo czarne, albo białe.
Okej, nie byłoby tej rozmowy, gdyby nie świeży filmik na kanale Olejnika, który na samym końcu i tak kolejny raz uderza w ciebie, uderza w, w wasz klub. Jak jeszcze skomentujesz właśnie to, że już myślałeś, że sprawa jest zakończenia, tutaj jeszcze jedno uderzenie w waszą stronę?
Wiesz co, no faktycznie no nie byłoby tej rozmowy, bo, bo tak jak my rozmawialiśmy przy okazji e, tego, że, że po prostu zostali wyrzuceni z klubu e, w dniu gali. Chciałeś, żebym przyjechał e, i się wypowiedział, ale ja nie chciałem. Mówię, nie jest mi, nie było mi to do niczego potrzebne. Teraz zdecydowałem się z dwóch powodów. Po pierwsze, skoro mam wiedzę na temat tego, że naprawdę właściciel Bema nie chciał, żeby to tam było i nie zgodził się na coś takiego, to w wyniku tego, że oni mocno oberwali, to stwierdziłem, że fajnie by było też to powiedzieć, bo, bo rzeczywiście było tak, że on tego nie chciał i nie wyraził na to zgody, tak? I to po prostu nie było zorganizowane u nich. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że wiesz co, wydaje mi się, że na ten moment, że, że po tej gdzieś tam kolejnej, kolejnej zaczepce uznałem, że samo oświadczenie to może być trochę za mało. Słuchaj, ja sobie nie zrobię na tym nie wiadomo jakiego marketingu, tak? Umówmy się, jeżeli chodzi o całą tą sytuację, to ona jest stargetowana też na bardzo konkretne osoby w konkretnym wieku, które się takim wydarzeniem interesują, nie? Więc, więc mówię, ja nic z tego nie mam. To jest tylko kwestia tego, że chciałbym po prostu jeszcze raz jasno, konkretnie powiedzieć, też przez, umówmy się, was, którzy macie zdecydowanie większe zasięgi niż ja, że zostaliśmy perfidnie wprowadzeni w błąd. Po prostu. Ja mam na coś takiego alergię i, i tyle.
A jak chciałbyś odnieść się do tego, że TomekOlejnik, Bartosz Anaszewski, cała Federacja RoyalDivision rzuca oskarżeniami w niektóre osoby, grozi pozwami i tak dalej, a chyba to ty miałbyś takiego asa w rękawie i to ty właśnie mógłbyś pozwać RoyalDivision.
No mógłbym.
I nie zamierzam z tym nic robić, mogą spać spokojnie. Nie, już yy, całkowicie.
Ale mógł, mógłbyś to po prostu zrobić, tak?
Nie, no, no, no mógłbym to zrobić, tak, tylko pytanie po co? Mówię, mnie ta cała sytuacja po prostu, po prostu bawi. Mi zależy na tym, żeby klub na tym nie oberwał, nie stracił w wyniku tej sytuacji.
Dlatego też ta rozmowa.
No tak, no bo wiesz, jeżeli, jeżeli ten temat kolejny raz gdzieś tam wraca, tak, no dobra, no już trzeba było się, trzeba było się wypowiedzieć. Natomiast jeżeli chcą jakieś pozwy kierować, to zapraszam.
Okej, chciałbyś teraz coś jeszcze przekazać do kamery Tomkowi Olejnikowi i Bartoszowi Anaszewskiemu?
Nie, nie, wiesz co, ja nie chcę, ja nie chcę tych ludzi w ogóle w jakikolwiek sposób personalnie dotykać, nie? Bo często jest tak, że w, przy wyjaśnieniu tego typu spraw właśnie dużo, dużo leci takiej prywaty, a ja bym bardzo chciał tego uniknąć, nie? Jakby jeżeli rozmawiamy, to rozmawiajmy na argumenty i w oparciu o jakieś fakty i wydaje mi się, że wiesz, w całej tej sytuacji, czy w moim przypadku, w przypadku klubu, czy, czy właściciela studia Bema, to właśnie te fakty stoją jakby po, po naszej stronie i są jakąś taką naszą siłą, nie? Bo można sobie różne rzeczy wymyślić, dopowiadać, tworzyć wokół tego jakąś swoją ideologię i, i bronić różnych rzeczy. Natomiast ja mam umowę, w tej umowie są, jeszcze raz powiem, napisane konkretne rzeczy, mam maile, es em esy, są konkretne, są konkretne ustalenia. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę różne tam sytuacje, wiesz, z zawodnikami, które, które były, o których też zawodnicy mówili, biorąc pod uwagę to, co było ze Studio Bema, no oni się po prostu nie obronią w tej sytuacji, ale jakikolwiek prywaty jakby chciałbym, chciałbym unikać, bo, bo to po prostu niczemu nie służy, a będzie to też, wiesz, taka woda na młyn dla czy, czy, czy Anaszewskiego, czy, czy Olejnika, żeby jakieś kolejne tam rzeczy produkować. Ja na pewno więcej do tej sytuacji się odnosił nie będę. I tyle.
My też po prostu chcieliśmy przeprowadzić tę rozmowę, bo też dostajemy zarzuty, że chcemy się wybić na RoyalDivision, że my jesteśmy ustawieni z nimi w jakiś sposób, że mamy podpisaną umowę, żeby wypromować galę RoyalDivision, a my po prostu chcieliśmy dać właśnie możliwość i obraz, taką możliwość właśnie wypowiedzenia się osobom, które są atakowane i dużo straciły, czy wizerunkowo, czy finansowo na atakach ze strony Tomka Olejnika, Bartosza Anaszewskiego. Tak było ze właścicielami Studia Bema, tak jest również z tobą. Chcieliśmy dać możliwość, żeby pokazać prawdę, bo jeżeli oni mogą coś powiedzieć, ich, ich zdanie jak było właśnie ich zdaniem, to też chcieliśmy pokazać dać możliwość wypowiedzenia się innym osobom, tak jak tobie i właścicielom studia B M A.
Wiesz co, i dlatego mówię, dlatego robię to teraz, nie? Bo, bo wcześniej na gorąco rzeczywiście ktoś mógłby mi zarzucić, że, że próbuję jakiś marketing sobie na tym zrobić i tak dalej. Ja ani nie działam w mediach społecznościowych, ani nie mam takiej potrzeby, w związku z czym tak długo jak uznałem, że to jest sensowne, poza oświadczeniem, które było wydane w imieniu klubu i jakimś komentarzem, nie mówiłem nic. Z drugiej strony wolałbym, żeby tak zostało, ale, ale po tym dzisiejszym filmiku, gdzie, gdzie wiesz, wprost po prostu powiedzieli, że, że my byliśmy o wszystkim poinformowani, no nie byliśmy i, i tyle. Mogą mówić, że byliśmy, natomiast no, wszelkie argumenty, które są po naszej stronie, naprawdę przemawiają za tym, że było grubymi nićmi szyte i, i zakombinowane na wszelkie możliwe sposoby, no i na tym się po prostu przejechali, nie? Bo sytuacja jest naprawdę jednoznaczna.
Okay. Mam nadzieję, że teraz wszyscy będą, wszyscy będziecie mieli obraz całej sytuacji, jak wyglądało to ze strony RoyalDivision i osób, które, z którymi chcieli po prostu współpracować. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie, powodzenia.
Dzięki.
Trzymajcie się.